Link. Dobra. Zerknij, Gosiu, czy jest w porządku. Czy widać Fusiona, czy jest dobry tytuł, czy jest ta ikona. Chyba będzie wszystko w porządku.
Widzę twój ekran.
Czyli Fusiona, tak?
Mhm.
No i cudo. A YouTube, czat działa, rozumiem, tak? Jest dobra ikonka, tytuł.
Tak, jest czat. Muszę się zalogować.
Okej, no to cudo w takim razie. Simba. No i dobra, to cudo. No to mamy to w takim razie.
To już koniec?
No okej, chyba jest wszystko w porządku. Zobacz, Olga.
No dobra, ale Tomek chciał być. Gdzie on jest, kurwa mać?
Zadzwonię do niego może, co?
No, to
Rozdzielczość jest słaba. Słyszycie? Ta rozdzielczość jest słaba.
Rozdzielczość jest słaba. Dobra, już. Jest Full HD, to dziwne. A ja mam światłowód tutaj, więc to niemożliwe, że jest coś nie tak. Chyba że z poziomu YouTube'a, ale też w to wątpię.
Dobra, a miniaturka jest? Czy coś takiego?
Tak. Jest zmienione na Autodesk Fusion 360, jest miniaturka na pewno. Sprawdź.
No mi się wyświetla, że nic.
Niemożliwe musi być.
Ale to dlatego, że uruchomiłeś już nagrywanie. Gdyby było na czekanie, to bym zobaczyła.
To możesz zobaczyć później z poziomu konta twórcy. Tam jest YouTube Studio i tam są wszystkie filmy, które były dodawane z poziomu konta CADSOFT oraz te, które były prowadzone w formie transmisji na żywo. I te, które są w formie transmisji na żywo, też mają swoją ikonę. Nie, bo znalazłem po prostu ten odnośnik, no i dodałem plik graficzny z logiem Fusiona.
Dobra, dzwonię do Tomka. Halo, halo, cześć Tomaszu, wejdź proszę jak możesz, bo wygląda na to, że wszystko działa i czekamy na ciebie. Aha, to... Dobra. No cześć. Gosiu, Tomek prosi o telefon do ciebie pilny i mówi, że nie może teraz wejść.
Ale no, co?
No, także Tomka nie będzie, no i prosił, żebyś ty do niego zadzwoniła i to pilnie, tak powiedział.
No dobra, czyli co robimy?
No chyba działa po prostu, no i zostawiamy to na razie tak jak jest. No pytanie, Tomek musi to zweryfikować, więc pewnie jak będzie miał czas, to sam się pewnie z tym przypomni. No ja zasugerowałem godzinę, nic nie odpisał, więc pewnie zaproponuję swoją, no. No jest tak jak trzeba, nie wiem, no chyba, no nie wiem, mogę zrzuty ekranu porobić, no z tego konta YouTube Studio albo z tego.
Nie, no dobra, jak już wszystko ogarniasz, to okej.
Nie no, wydaje mi się, że działa, no zarówno, no jest pulpit, jest konto YouTube, jest czat, możesz coś napisać, tak, coś sprawdzam, widzę, działa. Ja też coś mogę...
No dobra, a weź jeszcze w takim razie ten ekran generalnie i zacznij coś mówić.
Już jest? Widzisz ekran?
Nie?
Nie?
No poczekaj, odświeżę. Nie, nie widzę.
To poczekaj. No, rzeczywiście coś się...
Ale może opóźnienie jest jakieś.
Poczekaj, poczekaj, coś tu się zamknęło, nie widzę.
O, teraz mi się włącza. O, teraz na całym ekranie, okej, jest. Ja sobie się z nim posłucham, więc weź coś tam gadaj na YouTubie, okej?
Dobra. To tak przez minutę dosłownie. A więc tak, na tym prostym modelu jesteśmy w stanie omówić sobie najprostsze narzędzia występujące w środowisku design, który możemy zauważyć z poziomu lewego górnego rogu ekranu.
Jakub, poczekaj sekundkę, bo wiesz co, muszę w takim razie na Zoomie ciebie wyłączyć. To weź się zmutuj na Zoomie i ja sobie odpalę, ty też się zmutuj na Zoomie, znaczy ty się zmutuj na Zoomie.
Dobra, ja się zmutuję na Zoomie i odpalę się na YouTubie, tak.
Tak.
Dobra, to za minutę, dwie się zwaniamy na YouTubie, znaczy na Zoomie znowu.
Nie, zmutuj się po prostu tylko. Halo, jestem.
No tak. I mówię, że za 2 minuty skończę i się odmutuję na Zoomie.
A, dobra, myślałam, że chcesz się rozłączyć.
No dobra, nie, za 2 minuty się odmutuję.
Okej, dobra, no.
Tutaj na YouTube wygląda to, że jest w porządku również. Jest wyciszenie. Powinniście mnie słyszeć. Wracam do Fusiona. Gdyby coś było nie tak, napiszcie na czacie.
Dobrze. A więc tak, na bazie tego prostego modelu ławy opartej na profilach, siedzisku oraz oparciu możemy w bardzo ciekawy oraz praktyczny sposób omówić narzędzia do modelowania parametrycznego występujące w Fusion 360. Większość produktów kadowskich opiera się na tworzonych szkicach 2D i z tego poziomu również będziemy wychodzić w tym miejscu. Jako że to nie jest kurs, w którym będziemy omawiać, w jaki sposób tworzymy szkice, jeśli nie wiesz, w jaki sposób nanosimy profile 2D w Fusion 360, proszę cofnij się o kilka lekcji do tyłu i tam będziesz miał informacje praktyczne oraz teoretyczne dotyczące nanoszenia profili 2D, czyli innymi słowy szkiców. Na ten moment przedstawię, w jaki sposób wychodzimy do tej ramy z poziomu szkicu 2D, następnie wykorzystując narzędzie wyciągnięcie proste, będziemy w stanie przekształcić szkic 2D w bryłę 3D. No to jak jest ok, to ja wracam do Zooma. Ok, dobra, to mutuję YouTube'a, że tak.